Okej. Idziemy zobaczyć, czy koń rodzi. A jak nie rodzi, to idziemy paczkę otwierać, bo przyszła nasza paczka. Jak się masz, koniu? Łomatko, coś cię chwieje. Wszystko okej? Tylko nie wychodź, dobra? Nie wychodź na razie. Poczekaj, poczekaj, muszę się zamknąć. Pokaż się. Weź się tak odwróć. Ona miała tak grubo wyścielone słomą i ona to wszystko zjadła. <laughs> Jej nie można za grubo wyścielać, bo ona się zapcha tym. Musimy przed samym porodem jej nasypać słomy. Dobra, jak nic się nie dzieje, to później zajrzymy do ciebie. Tak? Na pewno nic się nie dzieje jeszcze? Gdzieś, Arciu, nic się jeszcze nie dzieje. A babcia wczoraj mówiła, że stała nad nią i źrebak tak się mocno zaczął ruszać, że babcia nigdy nie widziała, żeby źrebak się tak ruszał w środku mocno. I zawołała mnie, ale jak już mnie zawołała, to się przestał ruszać. Mówi, że aż ją tak wypychało mocno z boku. Jak tam? A jaskółki jak tam? Nie ma jaskółki w gnieździe. Poszły na polowanie na muchy. Dobra, Arciu, chodź, idziemy otworzyć paczkę, chodź. Idziemy? Arciu lubi otwierać paczki. Znaczy ja już ją otworzyłam, ale trzeba to ze środka powyciągać wszystko. Co to, Arciu, jest? Są rzeczy na rower. Oczywiście zamawiałam z chińskiej strony. Pokaż mi, myszko. Tu jakieś lusterko. Zobaczymy, czy to w ogóle działa. Nawet kluczyk dostałam. Wygląda chińsko. Co myślisz? Ale nie bierz tego do pyska. Trzeba zdjąć naklejkę i chyba będzie ok, co? Taki pokrowiec na rower. Arciu, <laughs> pójść. Czekaj, bo to ma tutaj gdzieś otwarcie na pewno. Trzymaj tu. Tu trzymaj. I ciągnij to. No, ciągnij mocno. Nie radzimy sobie, Arek, dzisiaj. Trzymaj. Dobra. Taki zwykły przeciwdeszczowy. Mam nadzieję, że przeciwdeszczowy. Daj mi ten papierek. Co myślisz? Chyba dobry, co? On jest... Jego się tu chyba otwiera. Zobaczcie, nie? Taki zwykły pokrowiec. No daj. Łapką stoisz. Wzięłam taki klucz i powiem wam, że jakościowo, jak na tą cenę, którą kosztował, on jest całkiem porządny. Zobacz, Arciu. Jakby ci trzeba było ząb wyrwać, To bym ci wyrwała. <laughs> Wyrwać ci ząb, a nos? Nie? Zobaczcie. Ja nie wiem, czy to kosztowało 7 zł, czy 10, ale to jest takie naprawdę ciężkie. Poczekaj, Arciu, bo nie mogę ostrości złapać. Taki do 3 centymetrów. Co tam dalej masz? Taki śrubokręt. Zobaczmy, co to jest za śrubokręt. Zobacz, Arciu, tutaj ten śrubokręt ma schowane końcówki. Czekajcie, muszę się zastanowić, jak to się otwiera. Arciu, bo twój język mi tutaj ostrość zaburza. W każdym razie wygląda tak. I ma takie końcówki. Zobacz, Arciu, jakie super. Udało mi się to otworzyć. Pociągnęłam to, a to się chyba powinno przekręcać. Nie wiem, czy źle tego nie otworzyłam. I mam aż tyle końcówek. Na pewno się przyda na drogę, jak będziemy gdzieś jechać dalej. Co tam masz następne? Pokaż mi, co to jest. Aha, uchwyt na telefon do roweru. Żebym nie musiała telefonu w ręce trzymać, jak włączam nawigację albo nagrywam. Tylko nie wiem, czy on nie będzie za mały. Ale malutki. Ale chyba się rozszerza. To weź, trzymaj to. Trzymaj tu. Folię samą. Jeszcze? Samą folię. Trzymaj. Dobra. Tak to wygląda. Jak mój telefon tu nie wejdzie, to się załamię, bo na to najbardziej czekałam. Jeśli mam ocenić uchwyt na telefon, to jest trochę tandetny. Arciu, bo zepsujemy go za chwilę. Jest bardzo plastikowy, taki najtańszy plastik. Nie wiem, czy zaryzykuję, żeby trzymać w tym telefon. Czy mi nie spadnie. I nagrywać z tego nie mogę, bo to zasłania. Nie wiem, zobaczymy, jak przyczepimy do roweru. Jak to w ogóle się sprawdza. Co tam jeszcze zostało, Arciu? Pokaż mi. Ale ty nie otwieraj, ja otworzę, dobra, bo ja nie wiem, co tam jest. To jest ciężkie. Arciu myśli, że to smaczki? To nie są smaczki. Co ja tu wzięłam jeszcze, Arciu? Co to? Aha, a to przyszło mi cały zestaw? Co? A ja myślałam, że to będzie takie jedno. Czekaj, bo się zahaczyło. Dostałam aż 3 takie klucze.
A te? To nie może być takie samo. Aha, bo to są... Dobra. A ja byłam właśnie zdziwiona, że to wszystko miałoby się zmieścić w jednym takim. Widziałeś, Ares? No dobra, ale porządnie zrobione. Jedynie nie jestem zadowolona z tego uchwytu na telefon. A tak to wszystko jest raczej porządnie zrobione. Najbardziej jestem pod wrażeniem tego klucza. Aha, jeszcze to zostało, pokaż. Jeszcze jakiś śrubokręt wzięłam. Chyba stwierdziłam, że się babci przyda. Ten już nie jest taki fajny jak poprzedni. I trochę śmierdzi chińszczyzną. Takie są końcówki. Ten chyba babci zostawię. A ja sobie wezmę na drogę ten, jakbym gdzieś miała jechać. Chyba że ten ma więcej końcówek. Może trochę. Ale nie, ten zostawimy babci. Jak coś, to zamawiałam z Temu, jakby ktoś chciał cokolwiek zamówić. Jak oceniasz chińskie zakupy? Co jeszcze w ogóle by nam się przydało na drogę? Że w razie nam się coś zepsuje. Chyba wszystko mamy, co? Nie wiem, nic mi więcej do głowy nie przychodzi. Chciałam wam coś pokazać, ale Ares wszedł do środka. Założyłam tą folię. Na razie tak byle jak, bo chciałam zobaczyć tylko, czy pasuje rozmiar. I ona chyba jest wodoszczelna, chyba mi rower nie zamoknie w razie co. I tak myślałam, że jak będziemy jechać gdzieś dalej, że ja będę mu wkładać rzeczy pod niego. Na przykład jakąś karmę, jakieś puszki i położę na górę jakiś gruby koc, bo on wcale nie musi siedzieć w tej przyczepce, on ma leżeć, on nie musi siedzieć. Tak, Arciu, no zobacz, jak teraz leżysz, to ile jeszcze miejsca, ile bym cię mogła podnieść. Nie? Tylko że ty lubisz siedzieć. A jakby siedział, to wtedy głową będzie dotykał sufitu. Ale to jest dobry pomysł, nie? Żeby zaoszczędzić miejsce. Arciu chyba myślał, że gdzieś <laughs> jedzie i się trochę podłamał. Nie jedziemy nigdzie dzisiaj. Widziałeś, jaki jest wiatr? By cię urwało z tą przyczepką. Chodź, wyskakuj. No chodź. Nie wyjdziesz? Chodź, nie jedziemy nigdzie dzisiaj, myszko. Chciałeś jechać gdzieś? Zamykamy, żeby Arciu nie wszedł z powrotem. On już kombinuje. Dzisiaj nie, myszko. Dzisiaj nigdzie nie jedziemy. Ale zdecydowanie chcę jechać na wycieczkę. Myszko, tam jest zamknięte na zamek, nawet jak odkleisz. <laughs> Nie wiedziałam, że mój pies potrafi rzepy odklejać. Arciu, na zamek jest zamknięte.
No dzisiaj nie, myszko. Naprawdę urwałoby ci przyczepkę, jakbyśmy wyjechali. Ty widzisz, jaki jest wiatr? <laughs> Ale Arciu, pojedziemy na wycieczkę, ale nie dzisiaj, tak? Ares się nie zgadza. Poprawię ci tutaj, bo tak brzydko zrobiłeś i chodź, idziemy po jajka. Dobra? Pójdziesz ze mną po jajka? Chodź, idziemy po jajka, chodź. Ja się nie obrażaj, chodź. Kaczki maszerują. Gdzie one idą? Arciu, gdzie ma wiaderko do jajek? Gdzie masz wiaderko? Przyszliśmy tu po wiaderko. On już tam poszedł z powrotem. Proszę. Ciekawe, gdzie Arciu idzie z tym wiaderkiem. <laughs> Co wy tu robicie? Czemu ty się zaplątałaś? Zaplątałaś się? Nie, nie zaplątała się. Wyrzucili ją z jajek znowu. A ta siedzi tu. <laughs> Jaki grzebień opada. Chciałeś? Uważaj, bo ona cię może w nos ugryźć. Znowu cię wyrzucili. Ja powiem babci, że siatkę ma ci założyć. Babcia mówi, że nie, ale ja chyba sama ci tą siatkę założę, żeby cię nie wyrzucały. Ty jednak te jajka trzymaj na dole. Ale ta ruda kura mnie ugryzła w rękę. Trzymaj. Ta tutaj, która się tak drze. Aż mi krwiaka zrobiła na ręce. Ale wieje. Kacusie! Cześć, Kacusie! Wiecie co, ja mam taki plan, że Stasia wezmę chyba do tego drugiego kurnika, do tych małych kur, bo mi się wydaje, że one są za małe, żeby on je deptał. A tym da spokój. I ten czarny, jak jego zobaczy, to też nie będzie tak broił. Zobaczymy, złapię go i go tam zamknę. Patrzcie, kura pójdzie go podziobać. <laughs> Ty, a ty co? Koguta chciałaś podziobać? Kobieto, poniosło cię trochę. Babcia zapomniała bramkę tutaj zamknąć. Była otwarta. Widzicie, on tym kurom nic nie zrobi, bo one są za małe dla niego. Chyba. Nie wiem, musimy sprawdzić. A wiecie, co mnie zmotywowało, żeby go tu dać? Wczoraj kura przez niego zawału dostała. Bo wszedł na nią i widocznie ona już była taka stara i słaba, że dostała przez niego zawału. I tak lepiej, jakby on siedział tutaj.
I przynajmniej ten czarny się ogarnia. Zobaczcie, jak on patrzy. On już wie, że starszy kogut jest tutaj. Boisz się, nie? Czemu wy wszystkie w środku jesteście? Chyba nie lubią wiatru. A ten jaki wkurzony chodzi. Teraz wszystkie babcie będą miały spokój od ciebie. O, kury wychodzą. Zobaczymy, jak zareagują na niego. Ciekawe, jak on zareaguje. Na razie wkurzony. On nawet nie wie, że ten blondynek to jest kogut. On chyba jeszcze nie rozróżnia. Tasiu, nie denerwuj się tak! Jak wyzywa. A to jak patrzą wszystkie. Te już? Już zaczynasz? Już kurę ugryzłeś? Inne koguty się go nie boją, bo wiedzą, że nie mają nic na sumieniu, tylko ty się boisz. Widziałeś, Arciu? Jaki Stasiu zdenerwowany? Trudno, Stasiu. Za to, co wczoraj kurze zrobiłeś. Za stare kury tam są, żeby się męczył. Kokolinka, uważaj na niego. Uciekaj, Kokolinko! Ale oczywiście jak zacznie te męczyć, te małe, to ja go stąd wyniosę. Stasiu, to jest kogut chyba! Czemu ty naokoło niego chodzisz? Wszyscy w szoku. Nie, no myślę, że dwie pieczenie na jednym ogniu. Stasiu nie będzie miał tu kogo męczyć, bo kury są za młode. I czarny kogut się ogarnie i też nie będzie miał kogo męczyć, bo od razu od Stasia dostanie. On nawet się do niego nie zbliża, zobaczcie. Trzyma się z daleka. No trudno, Stasiu. Za to, że byłeś niedobrym kogutem, teraz możesz sobie wyzywać pod nosem. To za tą kurę, która dostała zawału przez ciebie. Zamykamy. O nie! Walki kogutów! Dobra, wchodzę tu jeszcze raz. Co to za walki kogutów? Tasiek? Ty na takiego małego kogutka? Ale będziesz miał przekichane teraz. Wszystkie małe kogutki się zbiorą i rzucą. A ta mała kura, zobaczcie, najmniejsza kura się na niego rzuca. Trudno, Stasiu. Zobacz, wszyscy chcą cię bić, nawet mała kura. W ogóle nie wiem, co z tą kurą jest nie tak. Zobaczcie na inne kury, a zobaczcie, jaka ona jest chuda i mała. I ciemna.
Ty taka mała kura na koguta się rzucałaś? Leci, leci. Za nim. <laughs> Kurde, chyba jednak są terytorialne. Dobra, Tasiu, my idziemy, ty sobie radź. Kokolinka, nie zbliżaj się do Tasia. Tu nikt nie wychodzi, bo nogi przykliszcza. Widziałeś, jaki Stasiu ma awans? Ze starych kur na młode kury się przerzucił. Ten to ma wrażenia w życiu, co? Kucaki! W końcu spokój będziecie miały. To jak porozwalane wszystko. I kacusie też będą miały spokój, bo Tasiu czasami bił kacusie. A kaczka jedna się bije skórą, podobno babcia mówiła. O, gołodupcowi pióra odrosną. Tak? Tą trzeba na siłę wyciągać na świat. Idź. Nie możesz być ciągle zamknięta. Nie możesz być ciągle zamknięta! Kuro! Ty nie możesz się izolować przed światem. Kuro! Bo wtedy naprawdę wszyscy cię będą bili. Bo cię nie będą znać. Kogut zamknięty, możesz biegać z kurami. Chociaż kogut to akurat jej nic nie robił. Stasiu. A te duże, stare kury, nie wiem, czy jej coś robią, czy nie. Dobra, bądź sobie tutaj. Wyjdź sobie, jak chcesz później. Tu sobie dwa broilery siedzą. Też za bardzo nie chcą wyjść. Idź. Oj, nie, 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 chlebka nie. Nie podchodź, Ares, do niej, bo ja muszę chleb schować. Zostań tam. Chodź szybko, chodź! <laughs> Nie stój jej na drodze. Tasiu, co ty na to? Koń za płotem. I ty nie możesz się na niego rzucić. Znowu gada pod nosem, się wkurza. No jeszcze nie ma żadnych objawów przedporodowych. Ares, nie chodź tak blisko konia. Nic, kompletnie nic. Mleko jej nie leci. Ale częściej się załatwia. I chyba jej tak już źrebak uciska na wszystko, że musi się częściej załatwiać. Arciu, teraz cicho. Idę zajrzeć do gęsi. Dobra? Jak ja mam zobaczyć, czy wy macie dzieci, jak wy w dwie w jednej skrzynce siedzicie? Tam nic nie widać, Ares. Jeszcze krzyczą na mnie. Jeszcze płyta im się przesunęła bardziej, albo babcia im przesunęła. Są dzieci? Nie wiadomo znowu. Ty tam nie podchodź do mnie lepiej. Idź sobie.
Nie, no na razie Stasiu się zachowuje dobrze, bo myślałam, że może się wyżywać na kurach. Ale on na razie po prostu jest zestresowany. Bo wie, że nie może tam tych kur bronić. On ten płot rozwali, a kurak się na niego rzuca. One widzą, że on jest poddenerwowany i będą go atakować wszystkie za chwilę. No trudno, Stasiu. Ja nie mogę, jak on wyzywa. Stasiu! Nie będzie aż tak źle tutaj. Górą przelecieć. On patrzy, żeby górą przelecieć. Na pewno przez tą siatkę przelecisz. Jestem ciekawa, co on wykombinuje. Jak patrzy! Jaki cwany! Oj, Tasiu, górą nie wylecisz, bo tam siatka jest. Jeśli Stasiu by mógł, to by wyrwał tą plastikową siatkę. Rzucał się na nią przed chwilą. Tasiu, bo cię kury zaatakują wszystkie naraz, jak będziesz się tak zachowywał. Bo dziwnie się dla nich zachowujesz, one nie wiedzą, o co ci chodzi. Arciu, nie możemy dopuścić, żeby jakaś kura jeszcze zawału dostała. Tak? Piona. Piona! Okej. Arciu, Tasiu tam chyba jakąś rozróbę jednak robi, musimy go pilnować. A jeśli chodzi o konia, to jutro będzie problem, bo jutro nikogo nie ma na gospodarstwie. Żeby jutro nie urodziła Arciu, bo nie będzie miał kto jej przypilnować. Dobra, Arciu, robisz papa? Zrób papa. No, takie od niechcenia. On tam jednym uchem jest skierowany na Stasia. Zrób papa ładnie. Okej.